No. Siemanko ziomeczki, z tej strony KoXX500. Dzisiaj mamy odcinek z tej Minecola. Dzisiaj mamy odcinek z takiej śmiesznej gierki. Nie pamiętam, jak się zwała. Strzela się do ludzi po prostu. No właśnie. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Szokująca sytuacja. Tutaj mamy report. Aba, może cię wskrzeszę. Ty, oni nie mają... Ty, oni nie wygrają tego, bo mają za mało typów, żeby wejść. Nie wiem, ale jakiś typo nasz nam tu robi taktyczny granat dźwiękowy. Ła. Biją. Ale co działa? Ale co to jest? Wow. Ktoś nas zagłusza taktycznie. Doceniam taktyczność. Ale co widzę? A nie, bo sobie... Oba zdech. Ała, biją. Ale oni tego... Oni od niego nie wygrają, widzowie. Tutaj będzie... Oni... Jest za mało graczy, musi 5 wejść, a jest 4. PogChampik na czacie, widzowie, będzie wygrańsko. Pogers. Ci nasi przeciwnicy taka mocna pepega, że tak powiem. Aha. Oba. Ja sobie biłem, ktoś nas zagłusza, jakiś Sangrex, Stopre. Myślę, że ten serwer wymaga od nas, żebyśmy odeszli z niego. O, patrz, tam jestem na górze, chilluję sobie. Ui. Chilluję. Przykro mi. Jezus, ale ten Sangrex wszystkich zagłusza literalnie.
O, miałeś jedno wskrzeszenie, gratuluję. Very nice. Very nice. Dobra. Wróć na podwórko, bo to jest jakaś patologia na tym serwerku. No parodia normalnej gry. Dobra, gra wieloosobowa. No dobra. No i zarąbiście, to ja rozumiem. Dobra. Odpalasz tą kurde gierkę, kurde, kurde, gierkę, A, bo czekaj. Czekaj, czekaj, bo ja muszę dołączyć, bo jak wyszłem z gry, to wywaliło mnie. No, enter. Nie wiem, chyba? Ty, ta, wbijam na serwer do ciebie. Ekstra. O, ktoś nas zagłusza, jak wybornie. Serpiente 59. Bardzo fajnie nas zagłusza, bardzo mi się podoba. Nie wiem, i rejpował mnie przez mikrofon przez jakiś czas. Ta da się wyłączyć? Czekaj, dźwięk różne. Dźwięk. Bardzo duży moment braciszka. O, kuleczka zdobyta. Ła, ła, co jest? Halo? O, pokczam duży. Ej, co on nie zdech? Ej, healuję, leczę, leczę, leczę. Leczo. Dobra, widzę cię. Dawaj gościu, dawaj soluwa na gołe klaty, lecimy. Oba. Uważaj, do ciebie też strzelają. Kurde, co tu się dzieje? O, zabity, nice. Co tam, frajerze? Jak tam się bawisz pod ziemią? Nie było to do ciebie oczywiście. Dobra. Co ten homper? To są cztery takie same hompery w jednej drużynie, nie? To jest bardzo... Dobra. Jeden został podpalony, więc humor gituwa. Asysta acquired. Dobra, chodź tu, frajerze. Do gry kaktus defaultowy oczywiście. Nie wiem, graj tym, co lubisz, nie? Dobra. Jak ty nie zdychasz, gościu? Dobra, zdech. Dobrze, że zdech. O! Skrzeszansko? Jest. O, typo. Zdechnięty? Jest.
Healowańsko jest. Oba. Czas zdewastować jakiegoś lewaka. No jeszcze tylko 14. Mimo mało. O! No, 3 klikam. No, dawaj, chodź tu, frajerska chmuro. Dobra. Zbieram frajerskie kule. Dobra. Ale debil. Dobra, o, co tam frajerska chmuro? No nie, no dupa, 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 seks. Dupa. Kurde, tyle. 5 kul nam zabrakło. Mogłeś, ale tego nie zrobiłeś. Wygrał Mikołaj 212 Kelma, nie ty. Jeszcze Pishitter. Czemu gość nazywa się Pishitter? No zawał zombie ten drugi Pishitter. No zaraz i ma prawie śmieszną rangę. Prawie papieżowa liczba tam jest. Nie, prawie ma papieżową liczbę śmieszną. <laughs> Co to było? Co się dzieje w tej grze? Jest 4 lata po NSHHP, sorry kumplu. Chyba, że to był Pansik 25. To był Pansik 25! To za Crazol. A, o, gnom bomba. CSGO. Gramy w CS-a. Foot Soldier. Nie wiem, jakiś co wygląda jak terrorysta albo antyterrorysta. Biorę inżyniero. O! Dawaj, hona środek, hona mida. Ty, oni mają C4. Ej, ej, splantowali nam C4. Co tam, frajerze? Ty, ale ja nie, ja mówię serio.
Co tam, lewaczku? Lewaki są zabijane. Myślę, że jeżeli to pójdzie na YouTube, to zostaniesz zbanowany za hate speech. No i co? Jest plan to rozwali nam ten BS-ik, no. Dumny z siebie jesteś, powiedz, dumny z siebie jesteś. Oła. Kurde. Ile ich jest? Widzisz, nasz problem polega na tym, że jesteśmy nieskoordynowani. Ale trzeba sobie na kill feed, no. Ciągle czerwone o, o! Dawaj, mamy. No i widzisz, znowu nas splantowali do cholipy jasnej. Jest 20 ich jest tu, ja... Co tu się dzieje? To jest mem. Ta gra to mem. Znaczy w sensie ten matchup.
Defeat, defeat.
Dawaj go. No pff.
War.
Dlaczego oni mi nie pomagają, no? No kurde, oni są w siedmiu, a my nie możemy ich zabić. No ja pierdzielę. Dobra, GG. Nie ma co. Nie no, chłopaki, to jest GG, bo nie są nawet chłopaki, oni kupę umieją grać. Dobra. No i dupa, no. Super. Very good game, man. Very... Czemu oni nie... Czemu jakby gra nie może zbalansować jakoś tego? No. A w sumie czego ja się spodziewałem. Rozumiem. Mamy 1-0.
Bada bing, bada boom.
Fajnie, że nasi super wysokorangowi kumple nic nie umieli zrobić. Mi się to bardzo podobało.
Bada bing, bada boom, bada bing, bada boom, bada boom.
Pansik. Pansik. Add me.
You what? You what?
O, wiowy atak. Tryb, gdzie rozwalam lewaków. Serio? Ale to jest potwierdzone, że tego się nie da przejąć? A, ty, no to widzę tutaj pewien pattern, który mi się bardzo nie podoba. Detonation time! Uważaj, uważaj na... Patrz na dachy. Na pewno jest... No już jakiś... No co, o co chodzi? Ej, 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 Pishiter. Halo, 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 halo! Healing? Where? Yes. A, bo to jest... Czemu mamy trzy chompery? Co tam się dzieje? Aha. Dobra. No, czemu ten gościu mnie nie... Nie jest nawet healer. Typa. Ty chce po prostu zdobyć kille. On gra. That's kinda sad. No, w końcu mnie zauważył. Thank you, man. Ła. Nie chcę tracić super powera. Dobra, pomogę ci, kumplu. A co tam, jaki frajerski super brains. O, na gołe klaty, typie. Cringe, cringe. Very cringe, yes. I agree. Gościu został zabity ogniem nawet. O, dawaj, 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 kapturowanie, kapturowanie. Kapturujemy chłopaki. Je, udało się. Ła.
No. O, odrosłem cię. Powinieneś mi być wdzięczny teraz. A, to jakiś inny typo. Nevermind. Sowy typ. O. O, masz. Dobra, ty też się pal? O ma. It's lit. Jak to powiedział taki znany raper, nie wiem, Kanye West chyba? O! Dobra. Uuu, seria pokonań X2, nikt nigdy nie. O, co, przejmujemy? Co jest, halo? What? No w sumie wywalone, przejmujemy, fuck it. A jebać to przejmujemy. No, nie przejmuję to ja się tylko moimi problemami, wiesz, mamy gdzieś. No. No. O. Ła, no. Czemu oni mi nie pomagają? Jestem healerem, oni powinni kurde tańczyć. O, dziękuję. O, fajny jest czas. Czasami jest fajny. Czasami miło tak dla odmiany, nie? Jeszcze ciebie, to jest już kwestia prywatna, dobra. To tam frajerski soldierze, gdzie ty jesteś, co? Halo, gdzie ty jesteś? A tu jesteś. A no mam, tylko czasami tracę trakcję. What? Co to co za elektryczne strzeloki? What is this? Dobra. Co, znowu przejmujemy? Wywalone, fuck it. No właśnie nie, właśnie wywalone w hejterów zombie. No, dokładnie. O, halo, przejmujemy czy nie? No, przejmujemy. That's what I'm talking about. Co? Skąd on tu jest? Halo. Ła. Bio. Bio. No zaraz przejmiemy chillera. No, zdecydowanie. No i gituwa, fabryka dronów, to co nikt nigdy nie jest w stanie. Przykra sprawa. Ty, ja już mam 10. level, how?
To ja muszę się nieironicznie odrodzić. <laughs> Tylko ironicznie. Dobra. A ja moją ulubioną DPS-em. Kaktusem. No, to drugim. Dobra. Co tam? Dobra. Kurde, coś nie mi idzie. Cringe. Dobra, strzeliłem jakiegoś chłopa. Nie wiem, co to w sumie był. Ale jak jakiś gościu leży, to co ja będę marudził? Co? Co? Gość, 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 uspokój się. No właśnie, gościu, co ty? Ja sobie O, przyjmujemy. To myślisz, że to cię uladzi? O. Damn. Damn. O, zabiłeś kogoś, imiennika zabiłeś. Congratulations. Myślę, że dosyć odważne zdanie, ale może tak faktycznie być. Pff, kwas nam przejmuje bazę. Esasito. Esasito, byczku. No to miecz. O, no. A ktoś jest zabity. Kurde, no. Czasami ten... Aba. To nawet nie był ten gościu, ja go zabiłem. Esasito, jak to mówią młodzi ludzie. Esasito. Ty serio? To teraz już wygramy. Teraz easy. Easy gierka.
No i GG, chłopaki. W ogóle niech wyjdą wszyscy z serwera, bo tutaj już jest... Czemu imp snajpi? Dobra. Outsniped. Jak to mówią. Czemu super... Czemu wszyscy snajpią? Jakby... Why? Ale tak. Nie wiem, podejść i jak, nie wiem, jakichś flankersów tutaj zabijać? A nie, że imp nie snajpi. A w sumie jak widzę ikonkę, no to strzelam, nie? Nie ma. Nieważne, że moja tam broń zadaje 4 damage'a na daleko. No. Jak na overpassie w CS-ie. O, idzie bot, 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 bot. Ła. No, jakby martwy zbytnio aktualnie nie jest, co? Aba, zabity. Halo! Nie! Nie! Uff. Rozumiem. A, strzelam do kogokolwiek, kto się rusza. To było świetnie. Oj, ty, bo już mamy... Co tam frajerski foot soldierze, jak tam humorek? Mam nadzieję, że dobrze. Mam nadzieję, że bawisz się tak samo dobrze jak ja. Co tam frajerski foot soldierze, jak tam kolec w tyłku i to dosłownie. Ja właśnie, bo to jest ten, że najpierw musimy rozwalić generator, a potem bić go. To jest takie czasochłonne. Naprawdę. No, ła, co bijesz, gościu? Jeszcze jak, to jesteś bardzo niemiły. Bardzo niemiły.
Właśnie, trochę kultury. Ach, ludzie w dzisiejszych czasach to po prostu zero kultury. Dokładnie. Teraz pewnie to grają stare dziady, co? Ła, ła. Ła, nie. Co? Skąd on się tu wziął? No i zepsuł mi serię, dzięki frajerze.
Halo, no znowu taki miałem komentarz fajny. Easy gierka. No, szkoda. No, tylko ile gotóweczki. 18 400 700. Jej, seria fragów. Ty miałeś najwięcej fragów. Nice. Mhm. Mhm. O, ty, miałem 24 fragi, nice. 3-0. KD, jakie ty miałeś KD? Mhm. Ja niestety nie mam. Wow. Nice. Co? Dobra, ze dwóch idziesz. Dobra. Dobra. Siemaneczko, cześć. Cześć.